Witajcie, moi drodzy, chwała Panu Jezusowi Chrystusowi. Moi drodzy, dzisiejsze nagranie jest z potrzeby serca podzielenia się z wami świadectwem, podzielenia się dobrą nowiną, wsparciem, zachętą, pocieszeniem i tym wszystkim, co możemy znaleźć w Panu Bogu, w naszym dobrym Zbawicielu, naszym Panu Jezusie Chrystusie. Korzystając z tego, że jest bardzo dzisiaj słonecznie, bardzo fajnie, wziąłem telefon, wziąłem y, wszystko, co trzeba, wziąłem Słowo Boże i wyszedłem w plener. Podzielić się z wami dobrą wiadomością, dobrą nowiną. Podziel się tym, co Pan Bóg ma dla każdego, który chodzi Jego drogami. Moi drodzy, życie chrześcijanina to jest jak, jak y, y, tęcza. Tęcza jest jedna, ale ma wiele barw. I takie jest nasze życie. W naszym życiu jest pełno błogosławieństw, pełno doświadczeń. Czasami przychodzi jakieś cierpienie, czasami przychodzi smutek, czasami przychodzi radość, czasami przychodzi nieoczekiwane, wielkie, potężne namaszczenie od Boga, wielkie błogosławieństwo, ale czasami też Pan zsyła na nas doświadczenia. Doświadczenia zsyła na nas po to, żebyśmy bardziej lgnęli do Jego, żebyśmy szukali Jego oblicza, żebyśmy też sprawdzili, co jest w naszym sercu, czy ufamy naszemu Panu, czy ufamy naszemu Bogu, czy patrzymy na okoliczności, czy patrzymy na to, co się wokół nas dzieje. Więc życie z Panem Bogiem nie jest nudne, jak to myślą niektórzy, ale jest obfite, jest pełne, jest jak ta tęcza, ma pełną paletę barw i kolorów. I tak też jest w moim życiu. I moi drodzy, dzisiaj tak w szczególności chciałbym podzielić się z wami, mówić do tych, którzy przechodzą przez jakieś doświadczenia, przez jakieś próby, przez swój wielki bój. I potrzebujecie, potrzebujecie natchnienia, potrzebujecie zwrócić swój wzrok na Pana Jezusa Chrystusa. Ciekawe, zrobię takie małe tutaj na chwilę taki przerywnik. Zobaczcie, usiadłem sobie obok galerii. Tak naprawdę jestem blisko centrum, blisko jakiegoś, yy, yy, no, blisko galerii, blisko cywilizacji, a za mną biega jakaś kura. Skąd ona się wzięła, nie mam pojęcia, ale być może Pan ją przysłał, żeby ona potrzebuje jakiegoś wsparcia, może ona potrzebuje posłuchać to, czym się będę z wami dzisiaj dzielił. Dodam jeszcze tylko, że kiedy nagrywam jakieś filmiki, to pierw sam coś odbiorę od Pana Boga, sam coś przeżywam i chcę się z wami z tym podzielić, dlatego żebyśmy razem się wspierali, dlatego żebyśmy razem w tej wędrówce wspierali siebie, nosili swoje brzemiona, dzielili się swoimi świadectwami, dzielili się swoimi radościami, dzielili się swoimi smutkami, tak jak jest napisane w liście do Rzymian. Cieszcie się z cieszącymi i płaczcie z płaczącymi, ale razem nośmy nasze brzemiona.
I dzisiaj, tak jak mówiłem, chciałbym szczególnie do Was wszystkich, którzy toczycie dzisiaj swój wielki bój, którzy przechodzicie przez ciemne doliny, którzy macie jakieś problemy, jest Wam ciężko, jest Wam smutno. Chciałbym Cię dzisiaj, w szczególności Ciebie, chciałbym Cię dzisiaj pobłogosławić tym, co ja przechodzę, tym, co się w moim życiu ostatnio wydarzyło i tym, co może być natchnieniem, zachętą dla Ciebie. A więc, moi drodzy, jak już powiedziałem, po tym troszkę przydługim wstępie, powiedziałem, że życie z Panem Jezusem jest jak paleta barw na tęczy. Jest tam wszystko. I przeżywam wiele błogosławieństw, przeżywam wspaniały czas z Panem Bogiem w tej naszej ziemskiej wędrówce, w tej pielgrzymce, ale też czasami jest tak, że Pan zsyła na mnie przeróżne doświadczenia, żeby sprawdzić, w którym miejscu jest moje serce. A czasami też diabeł zaatakuje ze wzmożoną siłą. I moi drodzy, jest tak, że wczoraj, dosłownie wczoraj, zostałem bardzo mocno zaatakowany. E, nie będę mówił, że przez człowieka, bo ta osoba jest nienawrócona, ale i przez nią działa, działa zły duch. Działa duch, który, który nie godzi się na to, żebyśmy, żebyśmy, mm, żebyśmy chodzili w spokoju, żebyśmy chodzili w tej pewności. Chce nas wyrwać z naszego stanowiska. Chce, żebyśmy, e, żebyśmy przestali ufać Panu Jezusowi, żebyśmy przestali swój wzrok skupiać na Nim, żebyśmy przestali robić tak, jak Pan Jezus nas uczył, a żebyśmy robili tak, jak chce świat. Czasami chce zburzyć nas, nasz pokój, chce nas wyprowadzić z naszego miejsca, chce zasiać wątpliwość. Diabeł jest ojcem kłamstwa i dopóki żyjesz na tym świecie, dopóki przyznajesz się do Pana Jezusa Chrystusa, to On co jakiś czas będzie kąsał, co jakiś czas będzie atakował, co jakiś czas będzie starał się zachwiać naszą ufność naszego Zbawiciela i Pana Jezusa Chrystusa. I moi drodzy, właśnie wczoraj niespodziewanie po południu nastąpił bardzo ciężki atak. Nastąpił atak, którego się nie spodziewałem. Atak bezpardonowy, atak bez miłosierdzia. Miałem niespodziewaną rozmowę z kimś, kto jest mi bliski i ten to nie jest, to nie jest ktoś, to nie jest ktoś z mojej rodziny, to nie jest moja żona, to nie są moje dzieci, to nie jest nikt bliski, nie? To te osoby, moja żona, moje dzieci mnie wspierają, kocham je, one mnie kochają i wiem, że w ciężkich chwilach jesteśmy razem. Ale wczoraj po niedzielnym popołudniu, po nabożeństwie, nastąpił ciężki atak na mnie, bo ciężka rozmowa i po tej rozmowie moje serce było tak rozdygotane, tak latało, że czułem, że mi zaraz z klatki piersiowej wyskoczy. Czułem się, jakbym za chwilę miał dostać zawału. Czułem się bardzo źle, bardzo potwornie.
Czułem, że, że spadło na mnie ciężkie doświadczenie, ciężkie brzemię. Rozmowa, którą, którą odbyłem, była tak przygnębiająca, tak ciężka, że praktycznie do wieczora nie mogłem się pozbierać. To było we mnie, to było w moich myślach, to wzburzyło mój pokój, to wywołało nawet, nawet jakąś w ciele reakcję, ponieważ moje serce, mówię, chciało jakby wyskoczyć z klatki piersiowej. Czułem się, że zaraz dostanę zawału. Normalnie czułem, jak moje serce aż było nabrzmiałe i obciążone tego świecie szybkiego turkotania. Szukałem spokoju. Napiłem się melisy, poszedłem na spacer, ale to tylko leciutko obniżyło poziom mojego stresu i miałem to, ten... Wczoraj Bóg był ze mną w wielu, wielu, wielu dziedzinach mojego życia i wczoraj, kiedy przyszło to doświadczenie, znalazła się przestrzeń, że poszedłem się modlić. Wiecie, wiedziałem, że muszę spędzić czas z Panem Jezusem i zacząłem się modlić na, na temat mojego życia, na temat tej sytuacji, która się wydarzyła, na temat tego wszystkiego, co mnie danego dnia spotkało. I wyznawałem, wyznawałem swoją słabość Panu Jezusowi. Mówiłem: Panie Jezu, ja jestem słaby, mogę, mogę tylko dojść do pewnego poziomu. Nie jestem idealny, nie jestem dobry, mam swoje słabości, z którymi też sobie nie daję rady. I doszedłem w moim życiu do takiego poziomu i sam z siebie przeskoczyć nie mogę pewnych rzeczy. Doszedłem do swoich granic w niektórych relacjach, w niektórych mo- momentach mojego życia, w niektórych motywach, w mojej służbie, w mo- moim codziennym życiu, w moim byciu małżonkiem, w moim życiu e, e, praco- pracownika, w moim życiu rodzica, w mojej służbie, w moim chrześcijaństwie. Wiem, że tylko do, dochodzę do pewnego poziomu i sam z siebie już nie mogę wskoczyć wyżej, sam siebie nie umiem. Próbowałem, ale nie dałem rady. I modliłem się do Pana Jezusa, opowiadałem Mu, e, co przeżywam, jak ciężka na mnie, jak ciężki ciężar na mnie spadł, jak wielkie doświadczenie i nie chcę załatwiać tego, tak jak ta osoba, która na mnie naskoczyła. Nie, nie będę tutaj wdawał się w szczegóły, nie będę opowiadał, nie chodzi o to, ale osoba, po prostu pewna osoba na mnie tak naskoczyła, takie, takie brzemię na mnie wrzuciła, taki, tyle rzeczy mi wypomniała w ogóle naciągniętych, nieprawdziwych i, i to było takie bezpardonowe, a później bez litości się po prostu rozłączyła, nie kontynuując rozmowy, nie chcąc mi dać do słowa, nie, nie chcąc mi dać się wytłumaczyć. Zostawiła mnie z tym całym ciężkim brzemieniem. I to było ciężkie. I wyznawałem to wczoraj Panu, Panu Jezusowi, że nie jestem idealny. Popełniam błędy. Nie jestem idealnym człowiekiem. Wiele mi brakuje. Jestem w stanie pokutować, jestem w stanie naprawiać błędy, ale muszę o tym rozmawiać. I, i prosiłem Pana Jezusa, żeby, żeby moje serce się wyciszyło, żeby nie było takie jak tej osoby. Żebym nie załatwiał sprawy tak, jak załatwiła to ta osoba. Żebym nie oddawał złem za złe, żebym nie wykłócał się na argumenty, żebym, żebym nie przedstawiał swoich racji. Żebym po prostu nie robił tego, co ta osoba ro- robiła.
I modliłem się o to do Pana Jezusa. Modliłem się, żeby, żeby dał mi pokój. W końcu Pan Jezus jest pokojem. W końcu Pan Bóg jest parakletosem, prawda? Też. I modliłem się o to. Wyznawałem Panu swoje słabości, swoje przewinienia. Mówiłem Panu, że nie jestem idealny, nie jestem doskonały i, i wyznałem też to, że zostałem zaatakowany i moje serce jest pobudzone i moje serce jest gotowe, żeby, żeby oddzwonić i kontynuować tą rozmowę wedle zasad tej osoby, ale nie. Klęknąłem przed Panem i zacząłem z Nim o tym rozmawiać. Zacząłem wylewać swoje serce, zacząłem opowiadać, co działo się, co się stało, jakie jest moje serce, że pomimo wszystkiego, pomimo tego, co teraz właśnie doświadczyłem, ja nie chcę robić tego, co robi ta osoba. Nie chcę robić tego, co robi świat. Nie chcę oddawać złem za złe. Nie chcę swoich argumentacji. Nie chcę. Przyjmuję na siebie to wszystko, rozważę, czy, ale na spokojnie rozważę, czy ile grzechu jest w tej relacji we mnie, ile ja zła popełniłem, ile, ile, ile nie, niedomagań jest we mnie, ile słabości wyszło przez to wszystko. I rozmawiałem o tym z Panem Jezusem. Tak jak teraz z wami się dzielę tym, tak rozmawiam z Panem Jezusem. Mówiłem mu o swoich słabościach, mówiłem, że w tej relacji ja wiem, że jestem słabszy, wiem, że doszedłem do pewnego poziomu i sam go przeskoczyć nie umiem. Ale czy to jest powód, żeby mnie tak, wiecie, zmasakrować, żeby po prostu wysłać na mnie armię złego, która miała mnie po prostu zgnieść, po której nie mogłem się przez duży, duży czas podnieść, powstać i normalnie funkcjonować? Myślę, że nie. Nie życzę tego nikomu, nie chcę, żeby ktoś takiego coś przechodził. Staram się, kiedy ja jestem naprawdę też podburzony, nie wchodzić wtedy w żadne inne rozmowy, bo wiem, co człowiek może czuć. I oddałem to wszystko Panu Jezusowi Chrystusowi. Oddałem to, wyznałem Mu to, opowiedziałem Mu, wylałem przed Nim swoje serce. I to było dla mnie jak bardzo, bardzo ciężkie doświadczenie, które po prostu spada na ciebie nagle. Jest fajny dzień, budzisz się w niedzielę rano, idziesz na nabożeństwo, oddajesz chwałę Bogu, słuchasz wspaniałego kazania, wracasz do domu, jesteś z rodziną. Może nie jest to idealny, wspaniały dzień, może to nie jest dzień, o którym nakręcą kiedyś film, ale jest to mój dobry dzień z moją rodziną. Jest to dzień, który spędzam z rodziną tak, jak sobie wymarzyłem. W kościele, wśród wierzących, na nabożeństwie. Potem jedziemy na obiad. E, mamy kotka, nowego, nowego e, domownika. Dzieci się nim bawią, dzieci się nim cieszą. Wszyscy mamy pokój. I nagle przez jeden telefon następuje zburzenie tego pokoju. Jakby, jakby na państwo, w którym panuje względny spokój, wszystko jest fajnie, spadła bomba atomowa, ni stąd, ni zowąd, niszcząc wszystko wokół, nie patrząc, co ty myślisz, co ty czujesz, w jakiej danej chwili jesteś. Tak wczoraj coś, takie coś wczoraj przeżyłem, takie coś wczoraj miałem, takie doświadczenie i to zburzyło mój pokój, to zburzyło, czułem, że to jest atak diabelski, po prostu powiem tak. Nie, że jest to doświadczenie Pana Boga, ponieważ wiecie, czasami jest to doświadczenie od Boga, żeby nas czegoś nauczyć, a czasami jest to diabelski atak. I ja wiedziałem, że to był diabelski atak. I to zburzy, ale to zburzyło mój całkowicie pokój. To zburzyło, to, to prawie, że zburzyło mi mój dzień. Ale na szczęście nie chciałem, nie chciałem oddawać złem za złe. Nie chciałem, nie chciałem robić tego, co, co robi świat. I kiedy tylko przyszła, kiedy tylko przyszła okazja, poszedłem do Pana Jezusa i z Panem Jezusem o tym rozmawiałem. I po, po tej modlitwie poziom jakby mojego zestresowania, poziom moich nerwów, poziom mojego niepokoju troszeczkę opadł. Ale znaczy, gdyby to było tylko troszeczkę, no to, to może być może tego nagrania by nie było. Ale za kilka chwil Pan Jezus odpowiedział mi. Pan Jezus wskazał mi na dwudziesty siódmy psalm. Poszedłem, go przeczytałem. I teraz, zanim pójdziemy dalej, pozwólcie, że go wam przeczytam. Przeczytam wam dwudziesty siódmy psalm, który wczoraj Pan Jezus mi wskazał w tej ciężkiej sytuacji. Pan Jezus odpowiedział na moją modlitwę, odpowiedział na moje wołanie, odpowiedział na moją niedolę, odpowiedział na moje doświadczenie, wskazując mi dwudziesty siódmy psalm. I teraz z wami się nim podzielę. Pan jest moją światłością i moim zbawieniem. Kogoż będę się bać? Pan jest mocą mego życia. Kogoż mam się lękać? Gdy złoczyńcy moi, przeciwnicy i wrogowie wystąpili przeciwko mnie, aby pożreć moje ciało, potknęli się i upadli. Choćby wojsko rozbiło naprzeciwko mnie obóz, moje serce się nie ulęknie. Choćby wojna wybuchła przeciw mnie, nawet wtedy będę mu ufał. O jedno proszę Pana i o to będę zabiegał, abym mieszkał w domu, w domu Pana po wszystkie dni mego życia, abym oglądał, abym oglądał piękno Pana i dowiadywał się w Jego świątyni. Skryje mnie bowiem w dniu niedoli w swoim przybytku. Schowa mnie w ukryciu swego namiotu i wyniesie, i wyniesie mnie na skałę. A teraz moja głowa będzie wzniesiona nad moimi nieprzyjaciółmi, którzy mnie otaczają. Będę składał w Jego przybytku ofiary radości. Będę śpiewał i oddawał Panu chwałę. Usłysz, Panie, mój głos, gdy wołam. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mnie. Gdy mówiłeś, szukajcie mojego oblicza, moje serce mówiło do Ciebie, Twojego oblicza, Panie, będę szukać. Nie ukrywaj przede mną Twojego oblicza, ani nie odtrącaj w gniewie swego sługi. Ty jesteś moją pomocą. Nie opuszczaj mnie i nie odchodź, Boże mojego zbawienia. Choćby ojciec i matka opuścili mnie, to Pan mnie przygarnie.
Naucz mnie, Panie, Twojej drogi i prowadź mnie ścieżką prostą ze względu na moich wrogów. Nie wydawaj mnie na pastwę moich nieprzyjaciół, bo powstali przeciwko mnie fałszywi świadkowie i ci, którzy dyszą okrucieństwem. Zniechęciłbym się, gdybym nie wierzył, że będę oglądać dobroć Pana w ziemi żyjących. Oczekuj Pana, bądź dzielny, dzielny, a On umocni twoje serce. Oczekuj więc Pana. Amen. Chwała Jezusowi. dwudziesty siódmy psalm. Moi drodzy, takie, taka odpowiedź przychodzi od Pana, kiedy w swojej niedoli, kiedy w swoim doświadczeniu, kiedy w swojej niemocy nie bierzemy spraw w swoje ręce, kiedy uczymy się ufać Panu, kiedy oddajemy nasze troski, nasze problemy, nasze smutki naszemu Bogu i Zbawicielowi, kiedy wylewamy przed Nim nasze serca, On odpowiada, On nas chroni, On nas strzeże, On nam daje słowo, On przeprowadzi nas przez nasze problemy, On przeprowadzi nas przez nasze ciemne doliny, On będzie światłem w tunelu, On będzie naszą światłością, On będzie naszą tarczą, On będzie naszym schronieniem, On będzie naszym wybawicielem. To On prowadzi naszą wojnę, to On we wszelkim doświadczeniu da nam ulgę, da nam pocieszenie i On za nas załatwi nasze sprawy. Jeśli tylko zaufamy Mu, jeżeli tylko będziemy z Nim szczerzy, jeżeli tylko przyjdziemy do Niego i poprosimy Go o ochronę, o pomoc w doświadczeniu, jeżeli tylko będziemy z Nim szczerzy, jeżeli tylko będziemy Mu ufać, jeżeli tylko nie będziemy brać spraw w swoje ręce, to Pan, nasz Bóg, nie tylko odpowie na nasze wołanie, ale da nam ulgę w pocieszeniu, rozwiąże nasze problemy. Moi drodzy, kiedy Pan dał mi dwudziesty siódmy psalm w tym doświadczeniu, kiedy poszedłem i zacząłem go czytać, wszelki ciężar spadł, wszelk-, wszelka troska, wszelki smutek, wszelki nerw odszedł. Wiedziałem, że Pan jest ze mną, wiedziałem, że Pan jest moim zbawieniem, wiedziałem, że Pan mnie nigdy nie opuści, nigdy mnie nie porzuci. Wiedziałem, że Pan będzie ze mną we wszystkim. Jeżeli tylko jak kończy się ten psalm, będę oczekiwał Pana, będę dzielny, umacniał swoje serce w ufności Panu. Moi drodzy, przeżyłem wczoraj ciężkie doświadczenie, tak ciężkie, tak ciężką rozmowę, która zburzyła mój spokój, która zasiała ziarno wątpliwości we mnie, która po prostu wprowadziła nerw mojego dusza, duszę, a nawet w ciało. Zburzyła mój pokój, zburzyła mnie nerwowo i też mo-, mój organizm zaczął reagować na to. Moje serce przyspieszyło, biło. Serce myślałem, że mi wyskoczy z klatki. Serce myślałem, że normalnie pęknie mi, yy, że dostanę zawału z nerwów. Taki miałem wczoraj wielki nerw. I oddałem to wszystko mojemu Panu, mojemu Zbawicielowi. Pomyślałem sobie, to nie moja wojna. Jeżeli diabeł mnie atakuje, a odczułem, że jest to e, diabelski atak, to wiedziałem, że jest ktoś większy ode mnie. Wiedziałem, że jest ktoś większy od tego diabła, kto załatwi tą sprawę. I podszedłem do mojego Zbawiciela, bo Jemu ufam, bo On jest moim Panem, bo On prowadzi moją sprawę, bo On jest większy niż ja, bo On jest większy niż diabeł, bo On jest większy niż ten atak i On rozwiąże ten problem. I poszedłem do Niego. Moje serce Mu zaufało. Moje serce zostało wylane przed Nim.
I On przyszedł z odpowiedzią. I On przyszedł i mnie pocieszył. On przyszedł i uspokoił moje serce. On w, tym cie-, w tej ciemnej dolinie wziął mnie za rękę i przeprowadził. Czy problemy się rozwiązały? A tą chwilę nie. Czy coś się wydarzyło w tej danej sytuacji, co dąży do rozwiązania problemu? Nie. I może nigdy nie przyjdzie. Może ta sytuacja tak się skończy, ale nie, nie, nie szukam swoich racji, nie szukam swoich y, argumentów, nie walczę na argumenty. Pomodliłem się, wylałem swoje serce, oddałem to Panu. Pan przyszedł, odpowiedział, pocieszył. Pan przyszedł, dał pokój. I zostawiam tą sprawę. Niech Pan walczy, niech Pan rozwiąże, niech Pan da przekonanie, niech Pan rozwiąże. Po co ja mam walczyć? Po co ja mam się kłócić? Po co ja mam wyciągać, wiecie, argumenty jak y, królika z, y, królika z magik z rękawa, czy tam z kapelusza? Po co? Po co mam, po co mi to? Nie taka powinna być nasza ufność Bogu. Jeżeli oddałem swoje problemy Bogu, jeżeli wiem, że to jest atak diabelski, to jak napisane w liście do Koryntian, modlitwa jest naszą, naszą warownią, waro, znaczy jest naszą największą mocą, naszą największą bronią i ta broń ma moc niszczyć warownię. Oddałem Panu Bogu moje problemy w ciemnej dolinie i On mnie przez nią przeprowadził. Bracie, siostro, nie chciałem się chwalić sobą. Nie chciałem powiedzieć, jak jestem wspaniały, jak bardzo ufam Bogu, jaki ze mnie mąż Boży, bądź te wszystkie inne rzeczy, które zazwyczaj w tych momentach możesz sobie myśleć. Nie. Chciałem podzielić się z Tobą świadectwem, że przyszedł na mnie wczoraj wielki, potężny atak, ale ze względu na to, że ufam mojemu Bogu i uczę się ufać, to nie rozwiązuję swoich spraw po swojemu. Idę do tego, który jest większy niż ja. I On przyszedł z odpowiedzią. On przyszedł, pocieszył, On przyszedł, ochronił, On przyszedł, dał nie tylko spokój, ale pokój w tej całej sprawie. On się mną zajął i się zajmuje. I chcę Ci powiedzieć, że jeżeli przechodzisz przez próby, doświadczenia, ciemne doliny, jeżeli masz jakieś problemy, z którymi sobie nie dajesz radę, to jest ktoś większy. Mamy naszego Pana Boga, mamy naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, mamy Ducha Świętego, mamy Słowo Boże. Zostawmy wszystko, nie szukajmy swoich racji, nie szukajmy argumentów, które by mogły pokazać, że, że to my mamy rację, że jesteśmy lepsi. Nie walczmy z tym, bo osoba, która jest po drugiej stronie i która z nami walczy, być może w danym momencie jest sługą diabła, jest narzędziem diabła, który nas atakuje, który zbija nam szpilę, który nas chce zniszczyć, który chce nasze zaufanie w naszego Boga podważyć. Nie walczmy, zostawmy wszystko, idźmy do naszego Pana. On nas uspokoi, On nas pocieszy, On nas podniesie, On da nam pokój i On da nam spokój, On da nam właściwe słowo. I dzisiaj tym słowem chcę się z Tobą podzielić. Psalmem dwudziestym siódmym chcę Ci dzisiaj pobłogosławić. Bracie, siostro, który przechodzisz przez problemy i ciemne doliny.
Pan jest z Tobą. Wylewaj przed Nim swoje serca. Nie walcz sam, nie walcz światowymi środkami i metodami. Oddaj wszystko Bogu. Zaufaj Bogu z całego serca. Oczekuj Go, a On wszystko rozwiąże. On będzie Twoją tarczą, On będzie Twoim puklerzem, On będzie Twoim schronieniem. On będzie tym, który za Ciebie da zwycięstwo. Niech Bóg będzie uwielbiony, niech Bóg będzie wywyższony. Błogosławię Cię, bracie, siostro. Błogosławię wszystko, z czym się zmagasz. Pan jest blisko. Pan jest blisko, ufajmy Mu tylko, a On nas podniesie. Chwała Jezusowi. Dziękuję, że wysłuchałeś mnie do tego momentu. Chwała Jezusowi.
Niech Bóg zmiłuje się nad wami, niech wam wszystkim błogosławi, niech was strzeże Jego ręka, niech prowadzi ta piosenka. Niech Bóg zmiłuje się nad wami, niech was wszystkich błogosławi, niech was strzeże Jego ręka, niech prowadzi ta piosenka. Śpiewajcie Bogu, śpiewajcie, serca przed Nim wylewajcie, służcie Mu jak potraficie. On jest drogą, prawdą, życiem. Niech Bóg zmiłuje się nad wami, niech wam wszystkim błogosławi, niech was strzeże Jego ręka, niech prowadzi ta piosenka. Niech Bóg zmiłuje się nad wami, niech wam wszystkim błogosławi, niech was strzeże Jego ręka, niech prowadzi ta piosenka. Szukajcie Jego oblicza, niech Bóg was ciągle zachwyca, niech w serca włoży głód słowa, niech dusza wasza będzie zdrowa. Niech Bóg zmiłuje się nad wami, niech wam wszystkim błogosławi, niech was strzeże Jego ręka, niech prowadzi ta piosenka. Niech Bóg zmiłuje się nad wami, niech wam wszystkim błogosławi, niech was strzeże Jego ręka, niech prowadzi ta piosenka.
Niech Bóg zmiłuje się nad wami, niech wam wszystkim błogosławi. Niech was strzeże Jego ręka, niech prowadzi ta piosenka. Niech Bóg zmiłuje się nad wami, niech wam wszystkim błogosławi. Niech was strzeże Jego ręka, niech prowadzi ta piosenka.